Miejskie inwestycje, mieszkania, rowery i wiele innych rzeczy, które nam, włocławianom, stają się niezbędne do życia, to dzisiejsze tematy rozmowy w studiu Telewizji Kujawy, a naszym gościem jest pan Krzysztof Kukucki, zastępca prezydenta Włocławka. Witam serdecznie.
Witam panią redaktor. Dzień dobry, witam państwa.
No zacznijmy od tego, co włocławian najbardziej interesuje. Będą te mieszkania czy nie?
Projektują się. Też mamy już kwestie finansowe rozwiązane, kwestie, które przez wiele lat właściwie budziły emocje, były też spowalniane. Oczywiście to spowalnianie w poprzedniej kadencji no niestety kończy się tym, że te mieszkania będą po prostu droższe, no bo wszystko na rynku budowlanym zdrożało i to widać również po cenach mieszkań komercyjnych. No ale to jest cena, którą mieszkańcy zapłacą za polityczne rozgrywki i gierki w poprzedniej kadencji. Natomiast projektujemy teraz pierwszy etap osiedla mieszkań na wynajem na ulicy Celulozowej. Tam jest planowanych 288 mieszkań, więcej niż początkowo planowaliśmy, niż to wynikało z PFU, ale no już po pierwszych rozmowach z projektantem, który też, to jest też bardzo ciekawe i jak gdyby przenosi nasze inwestycje zupełnie w inny wymiar XXI wieku, wymiar projektowania, dlatego że projektujemy całe to osiedle, a to są cztery bloki, dwa trzyklatkowe, dwa pięcioklatkowe, sześciokondygnacyjne. Projektujemy je w technologii BIM-u, czyli już projektowania trójwymiarowego, gdzie ten projekt można podejrzeć z każdej strony, od razu widać, gdzie są jakieś kolizje. Bardzo dużo rzeczy jesteśmy w stanie w tej technologii przewidzieć na etapie projektowania, a przez to no, ustrzec się błędów w trakcie już realizacji tej inwestycji. Liczę, że inwestycje już w takim sensie fizycznym zaczniemy realizować na początku przyszłego roku.
Mówi pan o tym, że koszty realizacji tego zadania są wyższe, ale przecież te nowoczesne technologie liczne, które obecnie są wdrażane przy okazji różnych inwestycji, umożliwiają pewne oszczędności.
Tak, dlatego my się skupiamy już oprócz, tak jak powiedziałem, no, bardzo nowoczesne W bardzo nowoczesnym systemie projektujemy całe to osiedle. Zresztą myślę, że ono będzie bardzo atrakcyjne, bo też przewidujemy sporo terenów zielonych, takich rekreacyjnych wewnątrz osiedla. Ale też kładę szczególny nacisk na to, żeby to osiedle było tanie w eksploatacji. To znaczy już kiedy je uruchomimy, to oczywiście te koszty wspólne się dzieli na mieszkańców i stąd projektujemy również instalację fotowoltaiczną, która będzie umieszczona na dachu, na dachach tych budynków, no właśnie po to, żeby chociażby oświetlenie uliczek, oświetlenie klatek schodowych było no, zasilane z instalacji fotowoltaicznych. Trzeba pamiętać, że też te mieszkania, to osiedle będzie w pełni dostępne dla osób niepełnosprawnych czy mniej sprawnych. Cały pion, 6 mieszkań planujemy przystosować w 100% do potrzeb osób niepełnosprawnych, ale tak naprawdę wszystkie te mieszkania będą w pełni dostępne dla osób, które mają na przykład trudności w poruszaniu się, albo poruszają się na wózku, albo z wózkiem, dlatego że klatki, które tam projektujemy, obustronne, będą dostępne też dla osób niepełnosprawnych, a już po wejściu do klatki winda na odpowiednią kondygnację zawiezie mieszkańca, więc tak jak powiedziałem, cały pion jeden przeznaczyliśmy na potrzeby osób niepełnosprawnych, ale to już będą mieszkania wyposażone stricte pod osoby, które mają trudności w poruszaniu się, natomiast tak naprawdę wszystkie te mieszkania będą bardzo dostępne, co też jest ważne i istotne, na co też duży nacisk kładziemy.
Mam nadzieję, że przy Celulozowej po wykonaniu już tego zadania pojawią się również stacje rowerów miejskich. To nasza nowość. Te wakacje jakby po raz pierwszy umożliwiają nam poruszanie się dzięki miejskim jednośladom. Proszę powiedzieć, jakie jest zainteresowanie tą formą podróżowania wśród włocławian? Czy już załapali, jakie to jest fajne, czy jeszcze nie do końca?
No, mogę odpowiedzieć na to pytanie z obserwacji własnych, dlatego że no, też patrzę, jak mieszkańcy korzystają z roweru miejskiego, sam też skorzystałem kilkukrotnie. Natomiast takie dokładne statystyki, no, my dysponujemy nimi na bieżąco, ale chcemy po tygodniu, po miesiącu je analizować i zweryfikować. To jest rower czwartej generacji, który tak naprawdę i mieszkańcom daje pewną swobodę, dlatego że ten rower mieszkaniec może zostawić gdzie chce w mieście. Oczywiście to się wiąże z dodatkową opłatą, ale taką możliwość mieszkaniec ma. One nie potrzebują stojaków, Tylko w tych umownych stacjach, bardzo umownych, można je zostawić bądź zabrać bezpłatnie. Pierwsze 20 minut później jest bezpłatne, ale jeśli jest taka potrzeba, żeby zostawić ten rower w jakimkolwiek innym miejscu, to tak jak powiedziałem, za dodatkową opłatą można go zostawić, a ktoś inny może go odstawić i wtedy zyskuje bonus. To jest model krakowski. My te rowery oczywiście, to nie jest docelowe rozwiązanie. Akurat tu zaproponowaliśmy pilotaż, wykorzystując doświadczenia z Olsztyna. W Olsztynie dokładnie tak samo 50 rowerów miejskich pilotażowo zostało udostępnionych, też czwartej generacji. I tutaj my będziemy bardzo mocno analizować, jeśli ten rower czwartej generacji się nie przyjmie, jak gdyby nie będzie zainteresowania tą funkcją dodatkową ze strony mieszkańców, to w tym dużym rowerze przetargu na kolejne 3 sezony, już na 200 rowerów, na kilkanaście stacji, to już rozstrzygniemy w rowerze trzeciej generacji, ale wydaje mi się, że skoro jest taka funkcjonalność, skoro jest taka możliwość, to warto było przetestować i będziemy bardzo uważnie sprawdzać, jak to się przyjmuje. W dodatku te rowery mają nadajniki GPS, więc my jesteśmy naprawdę bardzo precyzyjnie w stanie określić, jak mieszkańcy się poruszają, które stacje cieszą się większym, mniejszym zainteresowaniem, jak też wygląda przepływ tych rowerów z jednej do drugiej stacji, więc nam daje to ogromną funkcjonalność. W dodatku też tu operator wziął na siebie szereg ryzyk związanych chociażby z aktami wandalizmu, które są plagą Włocławka, niestety nie tylko, to znaczy niestety Włocławka, ale też to nie jest wyłącznie nasza plaga. Też jak rozmawialiśmy z przedstawicielami różnych operatorów rowerów miejskich, no to niestety ich doświadczenia są bardzo smutne.
Podobne.
Tak, ale podobne.
Rowerami miejskimi możemy jeździć wszędzie, możemy jeździć między innymi po odnowionym parku na Słodowie, który no, spotyka się, co nie jest częste we Włocławku, z wręcz entuzjastycznymi opiniami. Proszę powiedzieć, czy to już koniec inwestycji w tej części miasta, tej parkowej części, czy też możemy się spodziewać kolejnych?
To znaczy bardzo mnie cieszy ten odbiór zarówno roweru miejskiego, jak i Słodowa. Takie przestrzenie rekreacyjne, zielone, biologicznie czynne są bardzo ważne w kształtowaniu dobrego samopoczucia mieszkańców miasta. Oprócz tych podstawowych takich potrzeb, które każdy z mieszkańców ma, oczywiste to jest, również ta możliwość gdzieś spędzenia wolnego czasu jest też bardzo istotna. I na to będziemy kładli nacisk i kładziemy. Już Powoli zaczynamy pracować nad takim śródmiejskim korytarzem, który miałby, zielonym korytarzem, który miałby połączyć Park Łokietka z Placem Wolności, także drogą rowerową, ale też przestrzenią biologicznie czynną, zieloną, taką przyjemną i przyjazną. Natomiast jeżeli chodzi o Słodowo, no to jeszcze w tym roku dokończymy to, co zostało rozpoczęte w 2012 roku. Pierwszy w historii naszego miasta projekt wybrany w budżecie obywatelskim Skatepark, zrealizowany tylko w drobnym elemencie. Moją ambicją jest, żeby w tym roku dokończyć to zadanie. No i pewnie to nie będzie ostatnia rzecz w tym obszarze, ale jeszcze nie chciałbym mówić o szczegółach. Natomiast no, liczę, że do czerwca przyszłego roku po drugiej stronie ulicy Wysokiej powstaną odkryte baseny letnie. Natomiast też przymierzamy się, mam nadzieję, że tą propozycję zmiany uchwały budżetowej przyjmą radni, bo proponujemy, Wydział Inwestycji proponuje przeznaczenie dodatkowych środków na przygotowanie dokumentacji na budowę przejścia pieszo-rowerowego pod ulicą Wyszyńskiego. To pozwoli nam połączyć Park Henryka Sienkiewicza z bulwarami, co może się stać taką pierwszą nitką, pierwszą osią welostrady, czyli takiej drogi rowerowej, która w sposób bezpieczny, bezkolizyjny krzyżuje się również z innymi drogami, czy kolejowymi, czy drogami przeznaczonymi dla samochodów. Więc to też...
Czy możemy liczyć w dalszej perspektywie do te bulwary przedłużone do Tamy, o co apeluje mnóstwo rowerzystów?
Tak. Ale przede wszystkim już tą część parkową chcielibyśmy połączyć bezkolizyjnie z bulwarami. Stąd no, potrzebujemy oczywiście dokumentacji, która nam pozwoli też określić no, zasoby, jakie są nam potrzebne, a przez to również czas tej realizacji.
Plany są piękne, póki co trwają jednak wakacje 2019 roku i jak zwykle w okresie wakacyjnym w różnych szkołach prowadzone są remonty, niektóre takie czysto kosmetyczne, inne jak w zespole szkół ekonomicznych bardzo poważne. Co z tym ekonomikiem, jedną z najpopularniejszych szkół w mieście, zdążymy do końca wakacji, czy niekoniecznie?
No, z ekonomikiem jest sytuacja szczególna, dlatego że to jest stulatka, która za chwilę swój jubileusz obchodzi, więc Takim prezentem od władz miasta jest generalny remont budynku, który trwa od ubiegłego roku. Wykonawca ma czas do końca listopada na zakończenie prac, ale tutaj wykonawca jest bardzo mocno zaangażowany i właściwie już przystępuje do prac odbiorowych. Mówię o tym podstawowym zakresie, który był z umowy wynikał. Myślę, że do końca sierpnia, czyli kilka miesięcy przed planowanym zakończeniem tych działań inwestycyjnych, no budynek zostanie oddany na razie do dyspozycji Wydziału Edukacji czy dyrektora, dlatego że ten proces przenosin będzie oczywiście trwał, no ale trzeba powiedzieć, że zamiast 30 listopada, myślę, że na przełomie sierpnia, września ten budynek już będzie wyremontowany i już będzie powoli mógł być zasiedlany. Powiedziałem o pierwszym etapie, bo w trakcie realizacji tego zadania wspólnie z prezydentem podjęliśmy decyzję o rozszerzeniu zadania. To była decyzja wynikająca z wniosku dyrektora tej placówki i między innymi to rozszerzenie polega na wymianie podłogi sportowej, która nie była przewidziana do realizacji w ramach tego pierwotnego zadania. No, hala sportowa, gdzie parkiet jest na samym betonie właściwie położony, jest bardzo niebezpieczny dla stawów, dla użytkowników, stąd też podjęliśmy decyzję o tym, że tą podłogę sportową wymienimy i no, kilka miesięcy później to zadanie zostanie dokończone, bo i dużo później zostało, jak gdyby ten zakres został rozszerzony również o ogrodzenie, tak żeby ta nasza stulatka cieszyła kolejne pokolenia mieszkańców Włocławka.
Panie prezydencie, rozpoczęliśmy od mieszkań i zakończmy mieszkaniami, aczkolwiek innymi nieco, mianowicie tymi, które mają powstać docelowo na narożniku ulicy 3 Maja i ulicy Tumskiej, ponieważ no, jest to takie miejsce rzeczywiście bardzo centralnie położone, jeśli chodzi o nasze miasto. I tutaj zainteresowanie włocławian już może nie tyle samymi mieszkaniami, ile bardziej zagospodarowaniem tego terenu jest niezwykle duże. Proszę powiedzieć, jakie są plany aktualne dotyczące tej części naszego miasta?
No, plany nie dotyczą samego narożnika, a szerzej, właściwie całej południowej pierzei ulicy Tumskiej aż do Muzeum Diecezjalnego. Tutaj trwają jeszcze procesy związane z prawem własności wszystkich nieruchomości, dlatego że mając właśnie na uwadze wagę tego projektu i to, jaki on może mieć wpływ na powodzenie rewitalizacji, na powodzenie ożywienia tej części miasta, no, chcielibyśmy zagospodarować cały ten ponadhektarowy obszar naszego miasta. No, ponad hektar daje nam dużo większe możliwości niż sam ten narożnik, o którym pani redaktor wspomniała. Proces sam i jak gdyby ten kierunek został wyznaczony jeszcze, kiedy z tą sprawą zajmował się prezydent Jacek Wojciechowski. Uważam, że to jest kierunek jak najbardziej właściwy i konsekwentnie do niego dążymy, również szukając różnych rozwiązań na sfinansowanie całego zadania, no bo nie jest wcale tajemnicą, że no, oprócz faktu, że to jest teren miasta, obszar miasta o ogromnym potencjale, który może mieć również kolosalny wpływ na pobudzenie gospodarcze tej części miasta, no to jednak trzeba na to znaleźć środki. I bardzo mocno, niemałe oczywiście, i bardzo mocno pracujemy nad tym, żeby to nie były środki, które w 100% pochodzą z budżetu miasta.
Niemałe, niemałe. Pan Krzysztof Kukucki, zastępca prezydenta Włocławka, był dziś gościem studia Telewizji Kujawy. Pięknie dziękuję, panie prezydencie, i do zobaczenia.
Dziękuję panie redaktor, dziękuję państwu.